Dzieła. Ten fragment, który przeczytam, pochodzi z piętnastego maja. W godzinach popołudniowych został zanotowany przez Korczaka. Dostojewski mówi, że wszystkie nasze marzenia spełniają się w biegu lat, tylko w tak wynaturzonej formie, że ich nie poznajemy. Ja poznaję swoje marzenia z lat przedwojennych. Nie ja do Chin, ale Chiny przyjechały do mnie. Chiński głód, chińska poniewierka sierot, chiński pomór dzieci. Nie, nie chcę zatrzymywać się nad tym tematem. Kto opisuje cudzy ból, jakby okradał, żerował na nieszczęściu. Jak mu było mało tego, co jest. Pierwsi dziennikarze i urzędnicy z Ameryki nie kryli się, że doznali zawodu. Nie jest aż tak strasznie. Szukali trupów, a w sierocińcach szkieletów. Kiedy zwiedzili dom sierot, chłopcy bawili się w wojsko. Czapki papierowe i kije. Yy, widocznie wojna im nie dokuczyła, powiedział z przekąsem. Teraz to tak, ale i apetyty wzrosły, i nerwy stępniały. Coś wreszcie rusza się. I na tej i owej wystawie sklepowej nawet zabawki i tyle cukierków, od groszu dziesięciu do całego złotego. Sam na własne oczy widziałem. Mały żebrał dziesięć groszy i zaraz kupił cukierków. Nie piszcie tego, kolego, do waszej gazety. Czytałem, że z niczym nie zżywa się człowiek łatwiej niż z cudzym nieszczęściem. Kiedy szliśmy przez Ostrołękę do Prus Wschodnich, sklepiczarka pytała nas, co będzie z nami, panowie oficerowie, bo my cywile. Za co mamy cierpieć? Wy co innego, idziecie na pewną śmierć. Raz tylko jechałem w Harbinie rykszą. Teraz w Warszawie długo opierałem się. Rykszarz nie żyje dłużej niż lat trzy, silny pięć. Nie chciałem do tego ręki przykładać. Teraz mówię. Trzeba im dać zarobić. Lepiej, że ja wsiadam, niż dwóch ciężkich paskarzy w dodatku z tłomokiem. Moment przykry, kiedy wybieram zdrowszych, silnych, o ile śpieszę się, i daję o pięćdziesiąt groszy więcej niż żądają.
I wtedy szlachetny i teraz. Kiedy leżąc w jednym pokoju z dziećmi zdrowymi zapaliłem papierosa, rozumowałem. Dym to środek wykrztuśny. Przynoszę im pożytek. Natchnienie daje mi pięć kieliszków spirytusu pół na pół z gorącą wodą. Po czym idzie rozkoszne uczucie znużenia bez bólu. Bo blizna się nie liczy i nóg ciągnienie się nie liczy i nawet ból oczu i pieczenie moszny się nie liczy. Natchnienie daje mi świadomość, że oto leżę w łóżku i tak aż do rana. A więc dwanaście godzin normalnej pracy, płuc, serca i myśli. Po pracowitym dniu. W ustach smak kapusty kwaszonej i czosnku i karmelka, który dla smaku umieściłem w kieliszku. Epikurejczyk. Ba! Dwie łyżki od herbaty fusów prawdziwej kawy z miodem sztucznym. Zapachy amoniaku. Mocz teraz szybko rozkłada się, a nie co dzień płuczę kubę. Zapach czosnku, karbidu i od czasu do czasu moich współmieszkańców. Jest mi dobrze, cicho i bezpiecznie. Zapewne tę ciszę może mi zakłócić jeszcze wizyta pani Stefy z jakąś nowiną lub tematem do męczącego przemyślenia i desperackiej decyzji. A może pani Esterka, że ktoś płacze i zasnąć nie może, bo ząb. O list na jutro do tego owego dygnitarza. Ot, mól przeleciał i już gniew, ferment wewnętrzny. Pluskwy. Nowi zrazu rządcy goście i mole, ostatni wrogowie, powiedzmy numer pięć, to już do cholery temat na jutro. Chcę tej ciszy nocnej, godzina dziesiąta. Przebiec myślą dzisiejszy, jak rzekłem, pracowity dzień. A propos wódki. Ostatnia półlitrówka ze starego przydziału. Miałem jej nie otwierać na czarną godzinę, ale diabeł nie śpi. Kapusta, czosnek, potrzeba ukojenia i pięć deka serdelowej. Tak zacisznie i bezpiecznie. Nawet bezpiecznie, bo nie przewiduję niczyjej z zewnątrz wizyty. Zapewne może zdarzyć się taka wizyta jak pożar, jak nalot, jak zerwanie się tynku nad głową, ale samo określenie poczucie bezpieczeństwa dowodzi, że subiektywnie uznaje się mieszkańcem bardzo głębokiego tyłu. Nie zrozumie tego, kto nie zna frontu.
Jest mi dobrze i długo chcę pisać, aż do ostatniej kropli atramentu w piórze. Powiedzmy do pierwszej, a potem sześć bitych godzin odpoczynku. Chcę się nawet pożartować. Byczo jest, powiedział zupełnie nietrzeźwy minister i, i niezupełnie w porę, bo tu i ówdzie panował po wsiach tyfus głodowy, a słupek skonów gruźliczych zawrotnie zwyżkował. Dokuczali mu potem polityczni adwersarze w prasie niezależnej, niezależnej, pożal się Boże. Byczo jest, mówię i ja, i chce mi się być wesołym. Wesołe wspomnienie. Teraz pięć deka tak zwanej sardalowej kiełbasy kosztuje złoty dwa dwadzieścia. Wtedy tylko osiemdziesiąt groszy. Chleb nieco drożej. Powiedziałem do sprzedawczyni, moja pani kochana, czy te kiełbasy aby nie z ludzkiego mięsa, bo jakoś za tanio na koninę. A ona w odpowiedzi, nie wiem, nie byłam, kiedy ją robili tam. Nie obruszyła się. Nie uśmiechnęła się do dowcipnego klienta. Nie zdradziła wzruszeniem ramion, że żart nieco widmowo upiorny. Nie. Tylko przestała krajać, czekając na moją decyzję. Lichy klient, lichy żart czy podejrzenie. Nie warta sprawa dyskusji.